Elo, elo, z tej strony Skanies. Dzisiaj ze mną jest Julek. Z, Jul... z Julkiem dzisiaj jedziemy, jak widzicie, ja jestem pilotem. Julek wiezie coś od wiatraka, kurna, nie pamiętam jak to się nazywało. <clears throat> Część od wiatraka w takim bądź razie. Julek, już startuj, ja będę jechał kierowcą. Jedziemy, ja jestem pilotem twoim. Jak widzicie, Passat. Nie jest Passat, tylko Raptor jest, no ale ja mówię Passat na to. Wyjeżdżaj, Julek, dawaj, dawaj, wyjeżdżasz. Dawaj, śmiało, śmiało. Czekaj, zatrzymam ruch. Dobra, dawaj, wyjeżdżaj. Po co? Ja mam i tak lampeczkę. Jak widzicie, my gadamy sobie ze sobą na Steamie. Wy go nie słyszycie, niestety. Nie wiem czemu. Czekaj! O. No, wszystko wolno, gabaryt. O jest, panie, co się stało? Później jedziemy... No, później jedziemy, Julek będzie później pilotem, ale tego później poza kadrem sobie pojedziemy. Jak chcecie, no to napiszcie w komentarzu pod filmem, czy chcecie po prostu, żeby Julek był pilotem. Hashtag Julek pilot. Możecie napisać, ale znaczy nie trzeba, ale możecie napisać, czy chcecie taki odcinek. Ja będę jechał z kamerą. Czekaj, czekaj, zablokuję ci ruch. No co robisz tą Magnum? O Jezu, ale Magnumka strzałem, widziałeś? Widziałeś? Spoko. Nie, Passatem pojedziesz, Passatem pojedziesz. <clears throat> ja, ja ten, ja będę kierującym. To znaczy ja będę kierującym. No. Sorki ludzie, że go nie słyszycie, ale on coś ma spieprzone z studium i go nie słychać. Trzymaj, no. Dyskoteka. Czekaj, zatrzymam ten, tego tira przed tobą. Tylko nie zepchnij, bo ja już mam osiem procent uszkodzeń. No, osiem. To jest Magnumka. Masz. Wjechałeś w niego? Czekaj, odsunę się. Patrz, jakie obrotem idzie. Już nawet dobrze napędza, to ma dziewięćdziesiąt koni przypomnę. Zobaczcie, jak to się napędza. Dyskoteka.
O Boże, jak cię wtopiło. Ej, wtopiło cię pod mapę przed chwilą. Zobaczcie, jak to na, na karcie wyglądało. Ej, lol, w trzy minuty tutaj przyjechał. I znowu cię wtopiło. Ej, pojedziemy później na prom, nie? I się kończy, i kończymy odcinek, żeby nie był za długi. <clears throat> Ej, zrób tirowi breaka. Teraz, dawaj. Dobra, czekaj, nie cofasz. Ja mu zrobię. Dawaj. Zobaczcie, chłop zrobił mu breaka, zobaczcie. Czekaj, ja mu zrobię. Odsuń się na prawo, odsuń się na prawo, odsuń się na prawo. Iweko. Aha. Nie poślizg. Dobra, spoko, ja mam ten fajny cargo już. Dobra. No, mam. Pociąg też mam. Ale piłuję. No. No, no. Nie, to jest inny. Tak. A, prosto, dobra. Czekaj, ci zablokuję ruch, Arcie. Czekaj, weź się zatrzymaj chwilę. Weź wolniej. Dobra, dzięki. Aha. Weź najtrudniejsze parkowanie. Weź najtrudniejsze parkowanie. No, dalej. Zobaczymy, jak Julek cofa. Ale jest ten, jest obszar bez kolizji, więc no. Gdzie? Tu? Tu? Gdzie świecę? Jezu. Co i tak sk- skacze ta naczepa? O Boże. Ej, ty masz tutaj parkowanie? Tutaj? Zobacz, tutaj? To ja ci trochę oświetlę, dobra? Żeby ci było łatwiej. Zobaczmy, jak się to w pasach wkręca. Uwaga.
O, dobra. Co ty robisz teraz? Ogólnie nie słyszycie jego silnika, bo w ogóle ogólnie są mody na ten. Na, na dźwięk silnika, więc dlatego jego silnik... Ej, czemu sobie nie dałeś lampeczek tych na grillu i na dachu? No ale tutaj dodatkowe było można wziąć, wiesz? Jezu. Tak pasek wygląda, który jest zrobiony do tego. Tak od boku konstrukcji. Oświetlę cię dobrze. Tak wygląda z przodu. Ej, pomogłem ci, że oświetliłem, czy nie? Tak spadłem. Także kończymy ten odcinek. Do zobaczenia w następnym odcinku.